Proszę bardzo.
Drugie pytanie dotyczy no, stanu zdrowia i sytuacji. Co dalej będzie z Unią, z Niemcami, z Polską, gdyby pani kanclerz nagle musiała swój urząd zdać z różnych powodów?
No to, no to,
Czy jest już jakiś scenariusz przewidywany?
to kto inny ten urząd obejmie, to kto inny obejmie ten urząd, jak głosi polskie przysłowie, dłużej klasztora niż przeora. Niemcy są państwem poważnym i myślę, że niezależnie od tego, kto tym państwem rządzi, czasami ci rządzący robią różne głupstwa, ale generalnie Niemcy są państwem poważnym. No i nie sądzę, żeby zmiana na stanowisku kanclerza Niemiec spowodowała jakąś zasadniczą zmianę w polityce tego państwa. Mogą tam się różne akcenty, zmienić się rozłożenie akcentów, ale cele polityczne moim zdaniem się nie zmienią. Celem politycznym państwa niemieckiego jest odzyskanie hegemonii w Europie, a to tylko środki są, czy albo metodami militarnymi, albo metodami pokojowymi, które się okazały skuteczniejsze, bo Hitler zjednoczył kawał Europy przecież, no ale jakim kosztem? Cała Europa była skotłowana, całe narody znienawidziły Niemców, prawda? A teraz nikt Niemców nie nienawidzi, wszyscy ich kochają. Więc to jest skuteczniejsza metoda. No i najciekawsze jest to, że bardzo mały procent produktu krajowego brutto europejskiego jest w tym celu używany, ale sprawnie przekupywane są elity poszczególnych państw.
Proszę bardzo.
W swojej wypowiedzi, rysując ten czarny, bardzo czarny wizerunek tego, co może się w Polsce zdarzyć, tak mocno obarczył pan winą pana Trumpa, którego ja osobiście bardzo lubię i cenię za jego umiejętności, które ma po prostu władając swoim krajem, i widziałbym te cechy wśród naszych polityków. Ja uważam, że gdyby pan, gdyby nasi politycy mieli podobne cechy do Trumpa, to w ogóle nie byłoby żadnej dyskusji, bo byłaby ostre nie z naszej strony. Ale e, chciałbym...
I mogę się do tego odnieść?
Proszę.
Proszę pana, nie jestem pewien. To tak jak w Ewangelii jest taka, takie zdanie, które setnik wypowiada, że on jest człowiekiem pod władzą postawionym, ma pod sobą żołnierzy i tam jak któremuś mówi idź, to on idzie, jak przyjdź, to przychodzi, ale on sam też jest pod władzą postawionym. Myślę, że prezydent Trump jest w takiej sytuacji. Podam przykład takiej sytuacji. Całkiem niedawno. Prezydent Trump przeniósł ambasadę Stanów Zjednoczonych z Tel-Awiwu do Jerozolimy.
Zrobił to następnego dnia, kiedy specjalny prokurator, pan Miller, powiedział, że no wprawdzie fakty są faktami, ale nie było ingeren- ingerencji rosyjskiej w wybory prezydenckie amerykańskie. Pan coś za coś. Odcinamy cię ze stryczka, ale nie za darmo. Także, także tak.
Proszę bardzo.
Ja mam pytanie do doktora, czy Państwo wiedzą, mówił Pan cały czas o zagrożeniu żydowskim, które wynikło głośniej niedawno, a jest zagrożenie według mnie dużo większe w samej Europie. Chodzi mi o loże masońskie, które tutaj mają decydujący wpływ na ustawodawstwo europejskie, no i na decyzje rządów, jakie są później podejmowane w tej, w tej kwestii.
Masoneria istnieje co najmniej od siedemnastego wieku. No i mimo, że masoneria istnieje od osiemnastego wieku, Europa nadal funkcjonowała całkiem sprawnie. Co prawda niektóre państwa, takie jak na przykład nasze, upadały, ale to nie dlatego, że masoneria się na nas uwzięła szczególnie, tylko że Polska, która była no, mocarstwem europejskim, upadła, jeśli ja bym miał, ja takim jestem historykiem, właśnie nie jestem historykiem, tylko takim amatorem i dyletantem, ale gdybym miał wskazać takie dwa momenty, to bym, znaczy momenty, kiedy, które zdecydowały o upadku Polski, to bym wskazał na dwa. Pierwszy moment to za Zygmunta Augusta, klęska ruchu egzekucyjnego, upadek ruchu egzekucyjnego. I drugi moment to potop szwedzki, właściwie skutki potopu szwedzkiego. On trwał pięć lat, ale dewastacja kraju w ciągu tych pięciu lat była porównywalna, porównywalna do zniszczeń w czasie drugiej wojny światowej. I w rezultacie tej dewastacji w Polsce pojawiła się warstwa społeczna, której przedtem nie było. Mianowicie szlachta gołota. Ludzie, którzy utracili wszelkie środki do życia, natomiast mieli prawa polityczne i bardzo szybko nauczyli się nimi frymarczyć. I tak się zrodziła plaga, która Polskę doprowadziła do zguby, mianowicie agentura. Wie pan, masoni są, w Ameryce też jest ich bardzo wielu. Oni zresztą tutaj to się tam kamuflują, w Ameryce się wcale nie kryją, się wjeżdża do jakiegoś miasta, to tam pierwszy budynek taki okazały, to jest loża masońska i to jest napis na tym, że to jest loża masońska. Nawet zwiedzałem takie muzeum masonów w Aleksandrii koło Waszyngtonu.
No, to muzeum ma kształt kościoła z wieżą, ale nie krzyża nie ma tam na tej wieży, tylko coś tak z dołu to wyglądało jak ucho igielne. Nie wiem, co to miało symbolizować. No i tak jak się weszło tam do środka, to nie, nie ulega wątpliwości, gdzie jest tam nadnaturalnej wielkości posąg Jerzego Waszyngtona w pełnym umundurowaniu masońskim. No i tam właściwie poza tym to nic nie było. Zwróciło moją uwagę takie informacje, ile, ilu masonów jest w poszczególnych stanach, no i kiedy tam te loże masońskie powstały. Rzeczywiście całkiem sporo jest. Najmniej jest na Hawajach i najpóźniej tam masoneria się zainstalowała na Hawajach, ale też są. Co ci masoni robią, to nie wiem, bo drugie, tak, druga rzecz, która zwróciła moją uwagę, to była, było takie tableau na ścianie korytarza yy, przedstawiające fotografie najwybitniejszych masonów amerykańskich. Masoni tam twierdzą, że to wszyscy ludzie będą braćmi i tak dalej, ale z tego tablotu to nie wynikało. Tam sami biali byli. Ani jednego murzyna, ani jednego tam latynosa, ani jednego tego. Kobiety? Nie, nie było kobiet, bo są dwie, z tego co ja wiem, ja to mam taką właśnie pobieżną znajomość, tu pan Krajski to by tutaj całą prelekcję wygłosił. Są dwie tak zwane obediencje masońskie. Jedna to jest Ryt Szkocki dawny i uznany, a druga to Wielki Wschód Francji. I różnica jest taka, że Ryt Szkocki uznaje wielkiego architekta, nie utajnia członkostwa, przynajmniej tak mi mówił wielki mistrz Wielkiej Loży Narodowej, pan Cegielski, <laughs> że nie utajnia członkostwa, no i nie przyjmuje kobiet. Dlatego sądzę, że w Ameryce to jest ten Ryt Szkocki dawny i uznany, a Wielki Wschód nie uznaje kultu wielkiego architekta, utajnia członkostwo i przyjmuje kobiety do lóż. Opowiadał mi taki mason, notabene i mason, i Żyd, i z polskimi korzeniami, więc już wszystkie, że tak powiem, tak, full service, prawda? Że należał do takiej loży, która urządzała częste zebrania. No a jemu nie wolno się było przyznać, że należy do loży, więc jak na te zebrania chodził, to żonie musiał coraz to bardziej karkołomne legendy tam przedstawiać. I w pewnym momencie ta żona nabrała podejrzeń i powiada, albo ja, albo ona.
<laughs> No więc on był zrozpaczony, bo on tę żonę bardzo kocha i tam mają czworo dzieci. No i tak jak mi opowiadał, nie wiem, czy to prawda, że uprosił tych masonów, żeby go zwolnili, żeby ratować małżeństwo. Więc ma to swój aspekt komiczny, ale ma też i poważny. Ja uważam, że masoneria to jest organizacja nepotystyczno-korupcyjna. Dlatego, że oni się przechwalają, ci masoni, że oni uprawiają sztukę królewską. O, w średniowieczu jeszcze można tak było mówić, bo umiejętność budowania katedr gotyckich to nie każdy tam miał, więc to mogła być taka sztuka królewska. Ale dzisiaj takich rzeczy naucza się całkiem jawnie na wszystkich politechnikach świata. W związku z tym, jeżeli oni uprawiają sztukę królewską, to ja to rozumiem na inny sposób, że to jest umiejętność skrytego manipulowania wielkimi masami ludzi. To rzeczywiście jest rodzaj sztuki i sądzę, że oni to robią. A dlaczego mówię, że organizacja nepotystyczno-korupcyjna? Pamiętacie Państwo taką akcję we Włoszech Czyste Ręce? Taka, taka walka z mafią. Jak tylko Związek Radziecki upadł, to zaczę- we Włoszech zaczęto się rozprawiać z mafią. Dlaczego dopiero wtedy? Dlatego, że gdyby wcześniej to zaczęli taką akcję, to wybory we Włoszech mogłaby wygrać partia komunistyczna. I wtedy cała południowa flanka NATO by dostała się pod, że tak powiem, kuratelę sowiecką. Więc nie ruszali tych, tych mafii. One okrzepły dzięki temu. No i potem zaczęli, a potem ta w ramach tej akcji Czyste Ręce. I dlaczego o tym wspominam? Dlatego, że gdziekolwiek ci sędziowie śledczy tam trochę głębiej kopali, to zawsze się dokopywali do loży masońskiej Propaganda Due. Zawsze. No to organizacja korupcyjna i nepotystyczna, bo popiera swoich, więc to taka jest. No, to może być politycznie w, w, w warunkach demokracji politycznej bardzo użyteczne, dlatego że masoneria może stanowić świetny aparat wyborczy i taką agenturę wpływu.
Czy jeszcze jakieś ostatnie powiedzmy pytanie jest, czy nie?
Ostatnie moje pytanie, czy Polska przetrwa tą, te wszystkie...
Jeżeli
Miejmy nadzieję. Miejmy nadzieję. Wie pani, to tak pół żartem, ale pół serio. Miejmy nadzieję, dlatego że Polska nie jest nikomu potrzebna.
Poza nami. A do czego nam jest Polska potrzebna? No wyobraźmy sobie, że yy, nie, no, nie znamy języka, historii nie znamy, właściwie nic nie wiemy o swojej przeszłości. Jesteśmy ludźmi bez właściwości. Nie wiedzielibyśmy, kim jesteśmy. A tak to wiemy. Polska jest nam do tego potrzebna, żebyśmy wiedzieli, kim jesteśmy i do czego zmierzamy.